Monitor Czarneckiego, witam Państwa. Znowu Bruksela, w przyszłym tygodniu też Bruksela, bo po raz kolejny zrezygnowano z posiedzenia w Strasburgu. Nie dziwota, skoro tak wiele zachorowań we Francji. A to, co szczególnie ważnego dzieje się w tym tygodniu, to Komisja Kontroli Budżetu Europarlamentu, której jestem koordynatorem z ramienia europejskich konserwatystów i reformatorów no już 11 lat. Tam omawiamy kolejne sprawozdania, raporty, discharge z wydatków poszczególnych kluczowych instytucji Unii Europejskiej, agencji unijnych, z Komisji Europejskiej na przykład, gdzie poszczególne dyrekcje generalne przedstawiają podsumowanie swojej działalności, a my to monitorujemy. Oczywiście, gdy chodzi o wydatki finansowe, ale dzisiaj również zdalne posiedzenie delegacji DARP, czyli Unia Europejska, kraje Półwyspu Arabskiego, zdalne w odróżnieniu od KONT-u, czyli Komisji Kontroli Budżetu, bo to dla tych, którzy chcieli, było zdalne, a dla tych, którzy chcieli być na sali, jak ja, była taka możliwość. Choć akurat chodzi o Komisję Kontroli Budżetu, to byłem częściowo zdalnie, zabierałem głos raz zdalnie, zadawałem pytania, a w pierwszej rundzie byłem na sali, też zadawałem pytania. Ciekawa sytuacja, to się zdarza. Tłumacze musieli wyjść i minął czas ich pracy i od tej pory przeszliśmy na angielski. Część kolegów wyszła. Proszę Państwa, poza tym bardzo ciekawe spotkanie dzisiaj z moim kolegą europosłem z Francji, z obozu Macrona, Bernard Guetta, który kiedyś był dziennikarzem, korespondentem Le Monde, francuskiego Le Monde, najpierw w Warszawie, potem w Moskwie w latach 80., no, szczególny czas, upadek komunizmu. Mówiliśmy o Białorusi, zresztą poseł Guetta występował, stryjeczny brat tego muzyka Davida Guetty skądinąd, występował w tym webinarze, który prowadziłem, wspólnej konferencji Roberta Biedronia i mojej poświęconej Białorusi. Ja tam występowałem jako szef delegacji Unia-Rosja, Biedroń jako szef delegacji Unia-Białoruś. Proszę Państwa, dzieje się bardzo dużo. Cały czas składałem dzisiaj też kondolencje ambasadorowi Kuwejtu w związku z zgonem głowy tego państwa. A jutro do Pragi, tak, do Pragi, ponieważ tam, a ściślej w Pardubicach, odbywają się po raz kolejny, piąty raz pod moim patronatem honorowym, Mistrzostwa Świata Juniorów na żużlu. No i trzymam kciuki za biało-czerwonych. Dziękuję bardzo. W przyszłym tygodniu sesja Europarlamentu i znowu Bruksela.